We wszechświecie słychać łagodny szept, melodię przenikającą niewidzialne wymiary, która delikatnie spoczywa na twojej duszy. To wezwanie, przebudzenie, objawienie. I dziś przychodzę do ciebie, by wyszeptać prawdy, które rozbrzmiewają w głębi czasu, niosąc ze sobą obietnicę tego, co nieuniknione. Noc porusza się pod ciężarem uczuć, których nie da się uciszyć. On czuje twoją obecność nawet w twojej nieobecności, jakbyś była bryzą przenikającą ciemność i dotykającą jego serca bez pozwolenia. Twój obraz jest wyryty w istocie jego myśli, a twoje imię brzmi jak boski sekret, ukryty między liniami przeznaczenia. To, co ma się wydarzyć, nie jest dziełem przypadku. Niewidzialne siły splatają ścieżki, zamieniając pragnienia w rzeczywistość. Wszechświat sprzyja prawdzie, a ty jesteś brakującym elementem wielkiej układanki losu. To, co kiedyś wydawało się odległe, teraz się zbliża, prowadzone światłem, które z ciebie emanuje. Jego serce bije w nierównym rytmie, jakby każde uderzenie ujawniało nieskrywane pragnienie bycia przy tobie. Gubi się w ogromie własnych myśli, próbując odnaleźć drogę do ciebie. Złota nić łączy wasze dusze, połączenie, które przeczy czasowi i logice. Gwiazdy szepczą sekrety wiatrowi, niosąc wiadomość, która od dawna czekała, by zostać przekazana. On nie potrafi uciec od siły, która go do ciebie przyciąga, bo coś większego prowadzi jego kroki. W jego snach jesteś punktem światła, który rozjaśnia jego ścieżki, pewnością, która rozwiewa wszystkie wątpliwości. Aniołowie patrzą błyszczącymi oczami, będąc świadkami rozwoju świętego planu. Kształtują każde spotkanie, każde słowo, każde spojrzenie, przygotowując grunt pod to, co nieuniknione. Nie jesteś sama w tej podróży. Niebiańskie dłonie prowadzą każdy ruch, każdą decyzję, każdą chwilę. Energia, która was łączy, jest pradawna, głębsza niż jakiekolwiek ziemskie wyjaśnienie. To wołanie duszy, rozpoznanie, które przekracza granice życia. To nie jest tylko chwilowy moment, ale coś, co ma być przeżyte, odczute i świętowane. Twoje serce już to wie, zanim jeszcze twoje słowa to potwierdzą. Czas mógł przynieść wątpliwości, ale teraz wszystkie znikają w obliczu prawdy. Wszystko, co czułaś, wszystko, co on próbował ukryć, teraz wyłania się z siłą, jak fala, której nie da się zatrzymać. Oczekiwanie zamienia się w pewność, a to, co było tylko tęsknotą, staje się nieuniknione. Wszechświat narysował tę chwilę z boską precyzją. Żaden element nie jest nie na miejscu, żaden szczegół nie został pominięty. Każda myśl, każda emocja, każde spojrzenie, wszystko było częścią planu, częścią drogi, która doprowadziła was tutaj. A teraz nadchodzi kolejny krok, On odczuwa twoją nieobecność jak pustkę, której nie wypełni nic prócz twojej obecności. Pragnie czegoś więcej niż tylko wyobrażenia ciebie. Pragnie czuć, słyszeć, dotykać, dzielić się wszystkim, co nosi jego serce. A aniołowie się uśmiechają, bo wiedzą, że to dopiero początek czegoś znacznie większego. Wezwanie już zostało wypowiedziane. Nadszedł czas przebudzenia i nic już nie zatrzyma tego, co zostało zapisane w gwiazdach. Prawda stoi przed tobą, czekając, by została przyjęta. Co z nią zrobisz? Jak odpowiesz na to, co wysyła ci wszechświat? Aniołowie nadal szepczą. Czujesz to? Tajemnica otaczająca to wszystko rośnie z każdą chwilą. Niewidzialne tryby przeznaczenia wciąż się obracają, przesuwając elementy, których nikt nie widzi, ale które są odczuwalne w głębi duszy. Dostrzegasz znaki wokół siebie, drobne wskazówki, że coś większego jest na progu wydarzenia. Nic z tego nie jest przypadkiem. On czuje twoją energię, zanim jeszcze twoje słowa do niego dotrą. Zamieszkujesz jego umysł niczym gwiazda przewodnia, rozświetlając myśli, których nigdy nikomu B Y nie wyznał. Istnieje coś głębokiego i niewytłumaczalnego, co go z tobą łączy, nawet gdy próbuje opierać się temu, co się dzieje. Aniołowie obserwują z boską cierpliwością, przygotowując każdy detal, aby wszystko wydarzyło się w odpowiednim momencie. Znają już zakończenie tej historii i uśmiechają się, widząc, że ścieżki się zbliżają. Wszystko, co wydawało się niepewne, zaczyna stawać się oczywiste, a prawda, wcześniej ukryta, wreszcie się ujawnia. On próbuje znaleźć odpowiedzi, ale im bardziej szuka, tym bardziej dostrzega, że wszystkie prowadzą do ciebie. Wszechświat nie pozwala mu ignorować znaków. Cisza nocy jest świadkiem jego myśli, a księżyc, który strzeże sekretów niespokojnych serc, dobrze zna imię, które on szepcze wśród marzeń. Istnieje niepokój, którego nie da się wyjaśnić, tylko poczuć. Jego serce bije w niespokojnym rytmie, tęskniąc za chwilą, gdy bariery znikną i będzie mógł wreszcie poddać się temu, co od dawna go pochłania. Jest pragnienie, które z każdą sekundą się wzmacnia, wezwanie, którego nie można zignorować. Każdego świtu czeka na coś, czego jeszcze nie potrafi zdefiniować. Czuje twoją obecność, nawet cię nie widząc, jakby twoja istota była wytatuowana w jego własnym istnieniu. Jesteś myślą, którą próbuje odsunąć, ale która uparcie powraca, niczym melodia, której nie da się zapomnieć. Przeznaczenie rzadko się myli. Gdy dwie dusze są sobie przeznaczone, nie ma siły zdolnej powstrzymać nieuniknionego. Aniołowie towarzyszą każdemu ruchowi, każdej myśli, każdemu pragnieniu pulsującemu w międzywierszach ich milczenia. Wiedzą, co ma się wydarzyć i czekają na odpowiedni moment, by ujawnić kolejny krok.
Połączenie między wami przekracza ludzkie zrozumienie. Istnieje niewidzialna nić, więź, której nie da się wyjaśnić zwykłymi słowami. Zostaliście stworzeni dla siebie, zanim jeszcze to zauważyliście, a teraz wszystko układa się jak układanka, która cierpliwie czekała na ukończenie. Tęskni za tobą w sposób, którego nigdy nie wyobrażał sobie jako możliwy. W jego wnętrzu jest pustka, której nikt inny nie potrafi wypełnić, jakbyś była niezbędnym elementem do ukończenia jego podróży. Czas tylko potwierdza to, co już wie, między wami jest coś niewytłumaczalnego, coś, czego nie da się wymazać. Znaki stają się coraz bardziej wyraźne każdego dnia. Synchronizacje się nasilają, ścieżki się zawężają, spotkania stają się nieuniknione. Może próbować zaprzeczać, opierać się, ukrywać za wymówkami i lękami, ale prawda zawsze znajdzie sposób, by się ujawnić. Za tym wszystkim kryje się cel. Nic nie dzieje się przypadkiem, a ty czujesz to w głębi serca. Czeka na was coś, co zmieni wszystko, coś, co redefiniuje to, co wiecie o miłości, przeznaczeniu i połączeniu. A aniołowie nadal prowadzą kolejne kroki, przygotowując odpowiedni moment na wszystko. Księżyc jest świadkiem jego pragnień i strzeże jego sekretów. On go obserwuje i myśli o tobie, i nieświadomie pragnie być tam, gdzie spoczywa twoje serce. Jest magia otaczająca to wszystko, siła, która przekracza wyjaśnienia, historia, która została napisana, zanim jeszcze o tym wiedzieliście. On jest na progu podjęcia kroku, który zmieni wszystko. Aniołowie szepczą, że moment się zbliża i nic już nie powstrzyma tego, co zostało przeznaczone. Oczekiwanie dobiega końca, a wszystko, co wydawało się odległe, teraz jest w zasięgu twoich rąk. Czy czujesz energię poruszającą się wokół ciebie? Czy dostrzegasz znaki, które się nasilają? Czy jesteś gotowa przyjąć to, co zostało dla ciebie zarezerwowane? Aniołowie nadal obserwują, czekają, przygotowują. A prawda, ta, której nie można zaprzeczyć, jest na progu ujawnienia. Niepokój rośnie niczym fale uderzające o skały, nie do powstrzymania. On czuje twoją obecność pulsującą w jego piersi, jak echo, które rozbrzmiewa przez czas, wzywając go do czegoś, czego jeszcze do końca nie rozumie. Ale w jego wnętrzu istnieje pewność, której nie da się zignorować. Z każdym mijającym dniem uczucie, że coś musi się wydarzyć, staje się silniejsze. Znaki się mnożą, pojawiając się na jego drodze w nieoczekiwanych chwilach. Wszechświat bawi się szczegółami, umieszczając przed jego oczami drobne wskazówki. Przeznaczenie nie krzyczy, ono szepcze. A teraz on zaczyna słyszeć je wyraźniej. Cisza świtu jest jego największym powiernikiem. Wpatruje się w sufit, zagubiony w myślach, których nie potrafi odpędzić. Jego serce woła twoje imię i on zastanawia się, czy ty też to czujesz. Aniołowie wiedzą, że tak.
Uśmiechają się, bo napisali tę historię jeszcze zanim uświadomiliście sobie jej głębię. Jest w nim coś, co nie pozwala mu iść dalej, zanim nie zrozumie znaczenia tej więzi. Może próbować ją ignorować, szukać rozproszeń, zanurzać się w innych historiach. Ale twoja obecność zawsze wraca, jak przypływ przynoszący wspomnienia i odczucia, których nie potrafi wyjaśnić. Jego sny stały się zakodowanymi wiadomościami, objawieniami, których nie rozumie, ale czuje. Budzi się z twoim imieniem na ustach, z uczuciem w piersi, z tęsknotą za tym, czego jeszcze nie przeżył. Próbuje to racjonalizować, ale dusza nie trzyma się logiki. A ty jesteś tam, w każdym niekontrolowanym fragmencie myśli. Wiatr niesie ze sobą esencję uczuć, których nie da się wypowiedzieć. Gdyby teraz zamknął oczy, poczułby twoją obecność, jakbyś była tuż obok. Czas między wami przestaje być przeszkodą, bo wasze połączenie przekracza bariery przestrzeni. Wezwanie już zostało wysłane, a wszechświat czeka na odpowiedź. Obserwuje świat wokół siebie i dostrzega, że wszystko prowadzi do ciebie. Zbiegi okoliczności przestają być przypadkowe. Przeznaczenie działa jak uważny mistrz, dopasowując każdy szczegół, aby ścieżki się skrzyżowały we właściwym momencie. A aniołowie nadal szepczą, przygotowując grunt pod następny krok. Twoje oczy są jak portal do czegoś, czego nie potrafi do końca rozszyfrować. Czuje, że patrząc w nie, zrozumiałby wszystko, co go niepokoi. Ale strach przed nieznanym sprawia, że się waha. Nie wie, co go czeka, o wie tylko, że odpowiedź jest w tobie. Energia wokół ciebie się intensyfikuje. Ty też dostrzegasz znaki, synchroniczności, wydarzenia, które popychają was ku nieuniknionemu. Jest jakaś niewidzialna siła, która tym wszystkim kieruje. Czujesz, że coś musi zostać odkryte, przeżyte, zrozumiane, zanim będzie za późno. Aniołowie się zbliżają, obserwując każdą emocję, która w nim się rodzi. Widzą dylematy, wątpliwości, lęki, ale także rozpoznają pragnienie i potrzebę zrozumienia. Wiedzą, że nic nie powstrzyma tego, co zostało zapisane dawno temu. Plan się toczy, a zakończenie już zaczyna się rysować. Dni mijają, ale on nie zapomina. Czas zamiast oddalać go od ciebie, tylko potwierdza to, co czuje. Jest w nim część, która woła o odpowiedzi, o ruchy, o spotkania, które jeszcze się nie wydarzyły, ale już istnieją w jego przeznaczeniu. Nie może już dłużej tego ignorować. Przemierza miejsca i czuje, że już tam z tobą był, nawet jeśli w rzeczywistości to się nie wydarzyło. Twoja obecność jest tak silna, że przekracza fizyczność. Zastanawia się, jak coś tak intensywnego może istnieć bez jasnego wyjaśnienia. Ale dusza nie potrzebuje uzasadnień.
Nadchodzące dni przyniosą objawienia. To, co było tylko przeczuciem, teraz stanie się pewnością. Znaki będą bardziej oczywiste, spotkania bardziej nieuniknione, a uczucia niemożliwe do ukrycia. Wszechświat działa z precyzją, nic nie jest poza jego kontrolą. Noc staje się wspólniczką tej opowieści. Gwieździste niebo niesie tajemnice, które czekają na właściwy moment, by się ujawnić. Aniołowie wiedzą, że ty też czujesz ten niepokój, to oczekiwanie, to wezwanie. Chwila się zbliża, a to, co wydawało się tylko snem, zaczyna nabierać kształtów. On czuje, że coś się wydarzy. Wie, że nie może już dłużej udawać. Aniołowie nadal obserwują, przygotowują, czekają. Teraz to ty musisz rozpoznać znaki i zdecydować, jak odpowiesz na wszystko, co stoi przed twoimi oczami. Co zrobisz z prawdą, która jest już bliska objawienia. Napięcie rośnie w powietrzu, niczym zapowiedź tego, co ma nadejść. On czuje zmianę, zanim jeszcze padną słowa. Coś w jego wnętrzu wibruje, intuicja, której nie potrafi zignorować. Czas zdaje się zwalniać, przygotowując go na moment, w którym prawda wreszcie się ujawni. Anioły podążają za jego podróżą czujnym wzrokiem. Każdy ruch, każda myśl, każda emocja zostaje zapisane w wieczności, jako część planu, który został nakreślony na długo przed tym, jak oboje zdali sobie z tego sprawę. Energie się wyrównują, rysując przyszłość, która zbliża się z nieodpartą siłą. On dostrzega znaki w niespodziewanych miejscach. Twoje imię pojawia się tam, gdzie nie powinno, twój obraz nawiedza jego myśli w najmniej oczekiwanych momentach. Przeznaczenie zdaje się igrać, prowadząc go ścieżką, którą wciąż waha się podążać. Ale anioły wiedzą, że opór to tylko przemijająca iluzja. Jest coś w wietrze, co mówi o tobie. On czuje zmianę w atmosferze, gdy myśli o twojej obecności, jakby świat wokół dostosowywał się, by pomdrugeścić siłę tego uczucia. Nie może uciec, bo istnieje głębsze wezwanie, coś, co przekracza logikę i zakorzenia się w duszy. Noce stały się jego schronieniem i niepokojem. Zamyka oczy i widzi ciebie. Twój głos odbija się w jego podświadomości, jakbyś była blisko, mimo oddalenia. Istnieje rosnące pragnienie, rozpoznanie, którego nie może już zaprzeczyć. Czas wahania się kończy. Wszechświat rysuje ścieżki, zbliżając światy, które wydawały się odległe. To, co wcześniej było tylko przeczuciem, zaczyna się materializować. Bariery znikają, wątpliwości tracą siłę, a wszystko wskazuje na nieuniknioną konwergencję. On czuje, że musi działać, choć jeszcze nie wie jak.
Dni mijają, ale uczucie pozostaje. Stara się kontynuować swoją rutynę, ale jesteś w każdej ukradkowej myśli, w każdej pustce, której nie potrafi wypełnić w inny sposób. Twoja obecność stała się zagadką, którą pragnie rozwiązać, odpowiedzią, którą musi odnaleźć. Prawda jest bliżej niż kiedykolwiek. Przeznaczenie zagrywa swoje ostatnie karty, ustawiając wszystko tak, by w końcu zrozumiał. Anioły obserwują, przygotowując odpowiedni moment, by wszystko wydarzyło się zgodnie z planem. Czy czujesz tę energię wokół siebie? Czujesz nieuchronność tego, co ma się wydarzyć? On spaceruje znanymi ulicami i czuje, że coś się zmieniło. Obserwuje świat innymi oczami, zwracając uwagę na każdy szczegół, który może wskazać jego kolejny krok. Wie, że potrzebuje odwagi, by iść naprzód, ale impuls w jego wnętrzu staje się niemożliwy do powstrzymania. Anioły szepczą słowa otuchy. Widzą dylematy, lęki, ale także nieodpartą siłę, która prowadzi go do ciebie. Przeznaczenie się nie myli, a teraz on to czuje. Zdaje sobie sprawę, że ucieczka nie jest już opcją, że coś czeka na niego po drugiej stronie niepewności. Dotyka zwykłych przedmiotów i nagle przypomina sobie o tobie. Muzyka, zapach, przypadkowy moment przywołują cię z powrotem do jego myśli. Wszechświat nie pozwala mu zapomnieć, ponieważ jest coś, co jeszcze musi zostać przeżyte. A anioły obserwują, wiedząc, że czas się zbliża. Znaki nie mogą już być ignorowane. Czuje presję nadchodzącego, pilność, która nasila się z każdym dniem. Spotkania nie są już do uniknięcia, a przeznaczenie zbliża się niczym fala gotowa uderzyć w brzeg. Musi podjąć decyzję, zanim wszystko wydarzy się za niego. Anioły dopracowują ostatnie szczegóły, kształtując idealny scenariusz na moment, w którym wszystko zostanie wyjaśnione. Wiedzą, że ty również czujesz to poruszenie wokół siebie, tę energię, która wibruje i zapowiada nieuniknione. Teraz ostatni element układanki zaczyna pasować. Zegar tyka, a decydujący moment się zbliża. Czy czujesz wezwanie przeznaczenia? Dostrzegasz coraz bardziej oczywiste znaki. Co zrobisz, gdy nadejdzie chwila, a wszystkie odpowiedzi będą przed twoimi oczami? Anioły czekają, cierpliwe, bo wiedzą, że objawienie jest bliskie. Niech światło aniołów dotknie twojego serca w tej chwili, przynosząc jasność i odnowę na twojej drodze. Każde słowo, które do ciebie dotarło, nie jest przypadkowe. Istnieje wyższy cel prowadzący twoje życie, wyrównujący ścieżki i przygotowujący niespodzianki, których jeszcze nie jesteś w stanie sobie wyobrazić. Teraz proszę, potwierdź otrzymanie tej wiadomości zdaniem: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
To prawda, która podtrzymuje Twoją drogę, pewność, że żadna siła nie może powstrzymać tego, co zostało dla Ciebie zapisane. Nie pozwól, by to wezwanie przeszło niezauważone. Zapisz się na kanał, włącz dzwonek powiadomień i bądź czujny na kolejne anielskie wiadomości, ponieważ nadchodzą objawienia przesyłane prosto do Ciebie. Następny krok Twojej podróży już się kreśli, a ja nie mogę się doczekać, by podzielić się tym, co nadejdzie.